Hej, siemano ludziska, witam wszystkich serdecznie. Tomek, kocham gry wideo. Dzisiaj e, fajny motyw w piątek, czy dzisiaj jest sobota, tak w piątek. Wypadłem z obiegu, bo w pracy grubo było. Dobra, w piątek e, wyszedł Resident Evil cztery remake. A dzisiaj w tym filmie pokażę Wam mniej więcej, bo dostałem wersję steelbooku, pokażę Wam e, jak ten steelbook ogólnie wygląda. Taki szybki filmik, porównamy sobie go ze steelbookiem e, z wersji na P S dwa, którą też posiadam, e, i zobaczymy, czy warto jest ogólnie zakupić wersję steelbooku było. Moi drodzy, no to mniej więcej tak to wygląda. Każdy w sumie wersję steelbooka widział, to jest obecny remake, a to jest wersja steelbooka. Tą wersję w steelbooku pokazywałem przy okazji mowy o grze Resident Evil cztery demie. Także pokazywałem to mniej więcej, pokażę Wam to jeszcze raz mniej więcej, jak to wygląda. To jest, to jest żłobione. Kilka jeszcze mamy tutaj, jak widzicie, z boku klasycznie P S dwa. No i kilka rzeczy tutaj to było. Otwierając grę, pudełko, mieliśmy motyw tego lasu. Kilka manuali, teoretycznie dwa. Pudełko mniej więcej, słuchajcie, wyglądało tak, co dawało nam ogólny zarys tego, z czym mamy do czynienia. Dawniej te takie właśnie wydania P S dwa, krwawy ślad ręki. Takie właśnie wydania P S dwa były to, by, było, słuchajcie, coś. Dobra. A teraz główne danie, czyli Resident Evil cztery remake od Capcomu. Dobrze, ma osiemnaście lat wrzucone, bo to krwawa gra jest, dość brutalna, więc no jest ogólnie w takim sleeve, jak widzicie. Survival Just the Beginning. Ciekawy jestem. Dobrze, że właśnie właśnie, jak już wspomniałem, zrobię ją od osiemnastki, z tego względu, że no, jest gra dość brutalna. Nam się do ludzi już ładuje ołowiem, do wieśniaków na wsi. Wszystko dzieje się, e, wszystko, moi drodzy, dzieje się w Hiszpanii chyba. Folię zdjąłem i pierwsze odpakowanie mamy za sobą. Jest to sleeve ogólnie. No i przyjrzyjmy się, słuchajcie, temu wszystkiemu. No tak jak widzimy, zanim zdejmę, jest motyw chyba jakiegoś jeziora, zamek widać. W tym zamku byłem. Nie wiem, dlaczego w sumie nie grałem e, dalej w, w to, w sumie w tą, w tą odsłonę z P S dwa, dlatego że kupiłem P S trzy, jakoś mi tak to ominęło. Dobra, odsuwamy ten sleeve. Pokażę sobie, co jest dokładnie w sleeve'ie. Nie ma żadnych rewelacji.
Mm, nie ma nic żłobionego. Ogólnie matowy wygląd. To samo co było na sleeve'ie. Z boku to normalne, rezydenty. No i z tyłu grafika. To jest chyba Ashley. Tak jest. Jak otworzymy to całość, jestem ciekaw, poczekajcie chwilę. Dobra, jak otworzymy, słuchajcie, całość, no to mniej więcej robi się takie cosik. Jestem teraz tylko ciekaw, czy... To nie. Zwykła książeczka. Nic, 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 proszę, książeczka, ulotka, nic poza tym, ulotkę postawimy tu z boku. Natomiast, co chcę powiedzieć i co mi się bardzo już podoba, to to, że w środku pudełka nie jest to puste. E, przy okazji innych gier to wszystko było puste, wszystko jest na innej płycie, płytkę damy na bok na razie. No i mamy tutaj właśnie haciendę jakąś. Drzewa. Bardzo fajne zrobione to jest moim zdaniem. Klimatyczny steelbook. Wiadomo, nie ma żłobień, natomiast, natomiast grafiki są dość ciekawe. Włożymy płytkę z powrotem. Słuchajcie, grafiki są dość ciekawe, więc tak to wszystko wygląda. Fajny steelbook do położenia sobie na, na półeczce. Mam e, siódemkę, mam ósemkę w steelbooku. E, mam teraz tą czwórkę, dwójkę i trójkę. Będę musiał też trafić steelbook do tego, bo można. Więc, więc chciałbym właśnie sobie wszystkie te gry skompletować. Podoba mi się, no. Podoba mi się. E, tym bardziej, że cena była, mm, można powiedzieć, chyba taka sama. Cena była, słuchajcie, jak, jak przy okazji, moi drodzy, jak przy okazji tego, zwykłej gry, po prostu zwykłego wydania, więc nie straciłem praktycznie nic. Nie, przepraszam, sześćdziesiąt funtów to mnie kosztowało niecałe, a normalne wydanie było pięćdziesiąt, ale to jest na P S pięć, więc tak naprawdę chyba nie było zbyt dużej różnicy, także e, warto, warto, bardzo mi się w sumie podoba ten, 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 ten steelbook. Jest nawet e, dlatego, że nie ma w sumie, nawet jeśli nie ma tego, o, można powiedzieć, wyrzeźbionego napisu Resident Evil, jak to ma tutaj w tym przypadku. Zresztą sami ocencie, w ogóle to jest dużo mniejsze teraz, jak widzicie. O ten, o ten, o, o ten napis, można powiedzieć, PlayStation dwa jest o tyle mniejsza. To o tyle mniejsze pudełko. Sprawdźmy jeszcze raz. Tutaj po drugiej stronie to mniej więcej tak wygląda. I środek ja Wam pokazałem, to są te właśnie lasy i inne pierdoły. Wyjmę płytę. Zobaczcie. A tutaj środek mamy. Środek mi się tutaj bardziej podoba. W tym, yy, w tym remake'u jest jakaś hacienda i to w ten sposób, sposób puszczone jest, a tu sam las jest. Sam, słuchajcie, las. Oj, tutaj jest Coś to jeszcze idzie, więc... No to tyle, moi drodzy. Ciekawa rzecz. Zobaczymy, co dalej przyniesie rozgrywka. No ja w sumie wiem, co przyniesie rozgrywka i przyniesie grubą imprezę, grubą zabawę. Jestem ciekaw, czy kupiliście steelbook, czy kupiliście zwykłe, słuchajcie, wydanie. Co wy o nim myślicie? Jak się zaopatrujecie? A w następnych, słuchajcie, w następnych filmach yy, będzie, pojawi się, można powiedzieć, w następnym filmie pojawi się, moi drodzy, już podcast, yy, który zapowiadałem już dużo wcześniej, podcast z moim kumplem, o którym gadałem właśnie o retrograch i nie tylko. Yy, Podcast na razie podzielony za trzy odcinki, bo był, rozmowa była dość długa, trwała ponad godzinę, więc postanowiłem po dwadzieścia minut, słuchajcie, to podzielić. No i będą później moje te wrażenia z bety, z Diablo, moje, słuchajcie, przemyślenia, bo betę Diablo jeszcze będę dzisiaj wieczorem pociskał. To tyle, do następnego, dajcie znać, co wy o tym myślicie i jak wy się na to, słuchajcie, wszystko zaopatrujecie. Trzymajcie się, strzała ludziska, strzała.